Tytuł Epitafia Katyńskie, wypukłe litery na rdzawej tablicy, podobnej do żeliwnych tablic upamiętniających ofiary zbrodni. Mapa Polska podzielona na tereny okupacji niemieckiej i sowieckiej. Na mapie Związku Sowieckiego zaznaczone Miednoje, Katyń, Mińsk, Kuropaty, Kijów, Bykownia, Charków, Piatichatki. Polski cmentarz wojenny w Miednoje. Między drzewami wznoszą się wysokie krzyże. Cmentarz ofiar totalitaryzmu w Charkowie. Tablice upamiętniające pomordowanych ułożone wzdłuż alei. Polski cmentarz wojenny w Katyniu. Żeliwna ściana, brama pamięci z odciśniętymi nazwiskami ofiar zbrodni. Na murze umieszczone w 6 rzędach żeliwne tablice epitafijne pomordowanych z imionami, nazwiskami, datami urodzenia, stopniami wojskowymi. Zdjęcia portretowe i rodzinne, odręczne listy.
Najdrożsi Helu, Januszku, Zbyszku i Leszku.
Kochany Józku.
Żyjesz kochana Marysieńko.
Tytuł serii Epitafia Katyńskie. Zdjęcia przenikają się i łączą zbiorową fotografię. Fotografia przedarta. Blondyn w mundurze, na piersi odznaczenia.
Kapitan Józef Baran-Bilewski, olimpijczyk, trener, wychowawca, działacz sportowy.
Lektor. Na stadionie defilada sportowców.
Urodził się w wielodzietnej rodzinie na wsi rzeszowskiej. Z chwilą odzyskania niepodległości wstąpił do Wojska Polskiego. W szeregach pierwszego pułku piechoty walczył w obronie Lwowa.
Plakat na odsiecz do Lwowa.
Po zakończeniu wojny pozostał w wojsku.
Na poligonie artylerzyści ładują armatę.
W szkole podchorążych zdobywał kwalifikacje oficera artylerii. Został we Lwowie dowódcą baterii. Zapowiadał się na świetnego specjalistę. A jednak jego pasja życiowa skierowała go w innym kierunku. Tą pasją był sport.
Fotografia Józef Baran-Bilewski w koszulce z orzełkiem na piersi.
Specjalizował się w rzucie dyskiem i młotem oraz w pchnięciu kulą.
Zdjęcia ze stadionu.
Wielokrotnie brał udział w międzynarodowych zawodach lekkoatletycznych.
Zbiorowa fotografia Polscy Olimpijczycy.
Był uczestnikiem olimpiady w Amsterdamie. Równocześnie rozwijał kwalifikacje trenera.
Stadion Olimpijski w Amsterdamie.
Na początku lat 30. wraz z dwoma innymi autorami opublikował Zasady nauczania lekkiej atletyki, pierwszy polski podręcznik tej dyscypliny.
Okładka i karty książki.
Z powodzeniem kierował występem grupy polskich lekkoatletów na olimpiadzie w Los Angeles. To wtedy złote medale zdobywali Kusociński i Walasiewiczówna.
Na stadionie Walesiewiczówna przyjmuje gratulacje.
Do wybuchu wojny był instruktorem na Warszawskiej Akademii Wychowania Fizycznego.
Uczelnia, grupa studentów biegnie przez stadion.
Wojna, artylerzyści ładują działo.
W sierpniu 1939 otrzymał przydział do 27 Pułku Artylerii Lekkiej we Włodzimierzu Wołyńskim. Tam został wzięty do niewoli przez Armię Czerwoną.
List z licznymi pieczęciami.
Żona otrzymała dwa listy z obozów w Szepietówce i Kozielsku.
Z lotu ptaka, stacja kolejowa Gniezdowo.
Wiosną 1940 roku kapitan Józef Baran-Bilewski został zamordowany przez NKWD, podobnie jak inni polscy sportowcy, oficerowie, jeńcy obozów w Starobielsku, Kozielsku i Ostaszkowie.
Fragmenty polskiego munduru, leży na nim kilkanaście guzików z orzełkami. Żeliwna tablica z polskiego cmentarza wojennego w Katyniu z inskrypcją: Kapitan Józef Bilewski, urodzony 4 lipca 1899 roku w Racławówce, województwo rzeszowskie, instruktor Centralnego Instytutu Wychowania Fizycznego, rok 1940. Scenariusz i realizacja Paulina Brzezińska, Maciej Dancewicz, Marek Drążewski, Paweł Pawlicki, Piotr Wejchert. Producent Mirosław Chojecki, Piotr Wejchert. Produkcja Media Kontakt.